Właściciele psów bardzo często narzekają na kłaki i piach z psich łap, które walają się po całym domu. Sprawdźmy, czy Samsung NaviBot poradzi sobie z tym problemem. Na początek tryb standardowy i funkcja auto, czyli odkurzacz poinformuje nas, kiedy według niego jest już posprzątane. No i proszę, odkurzacz uznał, że odkurzanie jest już zakończone, ale niestety efekty sprzątania nie są za dobre. Przy mniejszej ilości psiej sierści może odkurzacz by sobie poradził, ale ja dałem mu naprawdę niezłe zadanie do wykonania. Sprawdźmy, czy odkurzacz poradzi sobie z tym trudnym zadaniem w trybie Max.